Dzisiejsze zadanie jest urodzić małego Skibidi Toilet, który rodzi jeszcze mniejsze Skibidi Toilety. I zgadnijcie, po co je musimy uzbierać. Musimy je uzbierać, żeby zaprowadzić je do tego Speakermana. A zobaczcie, on, co on z nimi zrobił, uwaga. I popatrzcie na to. Laserami niszczy Skibidi Toilety. Gdy będziemy mieli już takie, no trzy Skibidi Toilety, to możemy je połączyć i uwaga, wychodzi Bacon Toilet. A zobaczcie, ile tam jest potem Pepe, policjant i nawet boss. Ciekawe, jak wygląda ten boss i jak wygląda taka ogromna, wysoka wieża. No i oczywiście bekony chyba dają dużo więcej, uwaga. Bekon daje cztery plus cztery Skibidi Toilety. Teraz mam czterdzieści osiem, które będą teraz się palić laserem przez Speakermana. Ale ja, ja mam już dwadzieścia siedem dolców, czyli ja normalnie mogę sobie kupić pięć dodatkowych Skibidi i zobaczcie, teraz ile się tego tworzy. Wow, jeszcze tylko jeden i będziemy mogli znowu połączyć tego bekona. Patrzcie na to, merch. I jeszcze tylko jeden Skibidi za czterdzieści jeden dolców. To oczywiście zbieram te. Mam pięćdziesiąt dziewięć skibisiów. Chodźcie tu, skibisie. Uwaga, pyk. I laser rozwala. A ja mogę wykupić kolejnego skibisia, proszę bardzo, i mogę już połączyć, żeby zobaczyć, co wyjdzie po bekonie. Ale tutaj jest jeszcze obby do zrobienia. No to zobaczmy, czy jest takie łatwe. Aż mi przypomina Pet Simulator. Pamiętam tą krainę. O nie! <laughs> Co się stało? Jeszcze raz. Czyli delikatnie, uwaga, powolutku. Te schodki wcale nie są takie proste. O, jest dobrze, tu jest lepiej. Czemu ja tak szybko? Ja w ogóle szybciej chodzę niż normalnie. To jest utrudnienie. Halo, tak się nie robi na obby. O, uwaga, czy uda mi się nagrodę? Dawaj, muszę, muszę zebrać nagrodę, muszę zebrać nagrodę. Dawaj, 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 do niej. Uwaga, uwaga, jest! Mogę odebrać teraz nagrodę i ulepszyć potem tamte Skibidi. To uwaga, robimy challenge, widzowie. Pomóżcie mi odebrać tą nagrodę i musicie zdążyć kliknąć łapkę w górę, zanim ja wejdę w te kółko. trzy, dwa, jeden i... O nie, ja zginąłem! Co wyście zrobili? Co kliknęliście? Na pewno nie kliknęliście łapki w górę, tylko coś specjalnie, żebym zginął. Ale uwaga, mamy podwójne! Na trzy i pół tysiąca sekund mam podwójny hajs, no nie wierzę. Dobra, patrzcie, co się tutaj dzieje teraz. sto dwadzieścia cztery Skibidi Toilety ładujemy tutaj. I teraz, uwaga, jeżeli połączę to, to mamy. I jest Pepe! Zrobił się Pepe, który, jeżeli da więcej niż dwanaście, to znaczy, że to się opłaca. Uwaga, szesnaście! Dobra, ale to się opłaca. Coś mi się wydaje, że zaraz zaczniemy zarabiać tyle siana, że zrobimy taki wielki wieżowiec. To oczywiście musimy to połączyć z podwójnym hajsem. No i halo, halo, coś mnie oszukuje, bo dalej mam dwa iks. Ej, jestem oszukany. Może reset charakter pomoże? Nie no, oszukują mnie. Scam. Wchodzę jeszcze raz. Dobra, wszystko Jest mój Pepe. O, czyli teraz jesteśmy czerwoni. Zbieramy naszych pepków. Dajemy je tutaj. A co jeśli zrobię obby jeszcze raz? Czy będę miał to na dłużej? O, tam ktoś biega, chodź ci pokażę, jak to się robi. Mistrzu skacze, o tak, tak, tak. O, ja go jeszcze dogonię, szybko. O nie! Ale przypał. O nie, tu mnie ktoś goni, ale zginął. Dobra, lecimy szybciej. Teraz ta kratka. Ostatnie schodki. Dobra, jestem szybciej od tamtych gości. Cyk, ale jaja. To się powiększa czas, siedem tysięcy sekund. Dobra, no to zbieramy nasze pepiski. Ile ich mam? sto sześćdziesiąt. No to ja je daję tutaj. I ja mogę jeszcze ulepszać szybkość tego. Dobra, walimy plus pięć. I co teraz? siedem na sekundę powinno być, halo. Jest, one szybciej się niszczą. Dobra, ale czad. Mam pięćset dolców, więc za pięćset dolców mogę kupić od razu dziesięć Skibidi. Oj, coś czuję, że wybuduję tu ogromny wieżowiec dzisiaj. Normalnie dajemy cyk. Ja jeszcze tu za stówkę, żeby tutaj po dziesięć od razu dawało. No jak teraz szybko znikają, to mi się podoba. sto pięć, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt. I od razu możemy wtedy kupić kolejne dziesięć. Jest, mamy już trzy piętra. Tylko że niestety jeden trik jest taki, mankament, że jeżeli zrobimy tutaj merge'a, to one się bardziej opłacają, bo zobaczcie, ile teraz kasy będziemy dostawać. Cyk. Wow, mamy policjanta. I ten policjant teraz, zobaczcie, ile daje. Cyk, staniemy sobie koło niego sześćdziesiąt cztery, gdzie zwykły gościu daje jeden, a policjant daje aż sześćdziesiąt cztery skibidi. Dlatego takie połączone bardziej się opłacają. Cyk, czterysta skibidi toiletów do, leci do Speakermana. Czyli mamy już czwartego policjanta. Potem ciekawe, co jest potem po policjancie. Ile tutaj już tego mam? O, czterysta sześćdziesiąt, sześćset pięćdziesiąt. Ale czad, jak tutaj damy. Dobra, wal laserami, bo ja muszę kupić kolejne skibidi. No dawaj, plus pięć, stać mnie, stać mnie. No, ja się zastanawiam, co jeżeli kupię jeszcze te dziesięć minut hajsu. A, wiem, co to znaczy. Cztery, czyli dostaję tak jakby po dziesięciu minutach, co bym dostał. Ja myślałem, że to jest hajs kolejny mnożnik na dziesięć minut. A nie, to ja nie chcę. To teraz za czterdzieści trzy tysiące patrz, co możemy zrobić. Plus dziesięć skibidi. Pyk. Plus kolejne dziesięć, kolejne dziesięć. Ale ta wieżyczka będzie się powiększać teraz. Cyk. Ale tego zacznie spadać. Ciekawe, po jakim czasie gra zacznie lagować. O, to dzisiaj coś czuję, że to zrobimy. Pyk. Ale teraz mamy skibidi toiletów dużo. Sześć pięter ich aż jest. To ile ja tutaj zbiorę za jednym razem? siedemset sześćdziesiąt, tylko osiemset? Dobra, mamy ich dziewięćset. Ale mi się wydaje, że to dlatego tak mało, ponieważ nie są złączone. Więc może na razie zacznijmy łączyć, żeby jak najwięcej hajsu zacząć zarabiać i odkrywać kolejne tiery, bo one dają coraz więcej hajsu. Więc wtedy najwięcej na tym zarobimy i będziemy mogli zrobić taką wieżę do kosmosu. Dobra, proszę bardzo. Łączymy sobie pierwsze. Mamy bekony, mamy Pepe, mamy trzech policjantów i teraz dowiemy się, co jest po policjancie. Uwaga, musicie mi w tym pomóc, bo nie mam siły tego kliknąć. Kliknijcie łapkę w górę, zasubskrybujcie z dzwonkiem teraz kanał. Uwaga, lecimy.
Wow, co to jest? To jest Mike Wazowski z Potwory i Spółka. Bekon nam daje cztery dolce, a ile daje Mike Wazowski? dwieście pięćdziesiąt sześć, patrzcie na niego. Ale czad, dwa tysiące skibidi toiletów tu jest. No i dobra, idziemy do kameramena, dzień dobry. Tu mamy trzy tysiące, więc ja myślę, że plus dwieście pięćdziesiąt rate'a spokojnie, żeby to szybciej się tutaj rozwalało. Zobaczcie jak teraz, dwieście sześćdziesiąt dwa na sekundę nam się rozwalają. Nasz speakerman jest coraz silniejszy. Wow, więc teraz jak ja sobie to pozbieram, mam tu dwa tysiące, to tak naprawdę w dziesięć sekund on to wszystko porozwala. Jak szybko hajs daje, siedemset osiemdziesiąt dolarów co chwilę. To cyk, pięć skibidi i cyk. Ale jaja, zobaczcie, znowu mamy dwa pięterka. No i dobra, elegancko, proszę bardzo, dwa tysiące skibidi toiletów od razu, które dajemy tutaj. O, ale będzie zara wieżyczka wysoka. Ja jeszcze jestem ciekaw, co to razy dwa ra- daje dwa razy skibidi. Czy ja będę wtedy dawał dwa razy więcej na wieżę, czy po prostu dwa razy więcej chyba będę dostawał tutaj? Czyli jeżeli teraz one mi dają tutaj po jeden, to jeżeli ja sobie to kupię, no proszę bardzo, to chyba będę dostawał tu po dwa. Ale ja, ja nie dostaję po dwa. Co jest? Oszukali mnie. Nie no, nie wierzę, dałem się oszukać. Serio? Tutaj jest jeden, uwaga, kupuję skibidi, no też dostałem jednego. Ej, wejdźmy jeszcze raz. Oj, teraz dostaję plus dwa, no i elegancko. Już się bałem, że zostałem oskamowany. Oj, zobaczcie, siedem tysięcy, osiem tysięcy skibidi toiletów tu mamy. Rozwalamy go speakermanem. Jest, osiem tysięcy ich. No i zaraz za jedenaście koła trzeba kupić kolejnych plus dziesięć. A co to jest za kodzik na niebie? The code in the sky. Uwaga. Oj, chyba mi nic nie dało. Ło, ile tu mi się toiletów uzbierało. Zobaczcie, tu jaki wielki jeden, one aż wybuchają. Ło, ja nie wiedziałem, że jak tyle tu ich powstanie. Dobra, zbieramy ich wszystkich. Ile ich mam? dziewięć tysięcy, dziesięć. Okej, no to zbieramy je tutaj. I normalnie, pyk, zbieramy kolejne. Ja chcę tu plus dziesięć skibidi, plus znowu dziesięć i uwaga, uwaga, mamy znowu pięć pięterek. Tylko tak jak mówiłem, w tym momencie musimy je merge'ować, czyli łączyć, oddawać je tutaj, żeby jak najszybciej zarabiać hajs. Więc uwaga, robimy speedrunowanie szybkiego hajsu. Robimy jak najwięcej merge'y. Uwaga, pyk, pyk, pyk. Dawaj, dawaj. O nie, nie mogę więcej, nie mogę więcej, więc trzeba wszystko uzbierać. Znowu kolejne cztery tysiące skibisi i je dawajemy tutaj. Dokupujemy kolejne plus dziesięć, kolejne plus dziesięć. Szybko merge'ujemy. Proszę bardzo, zobaczcie to tempo. Pepeski, pyk, w policjantów. Okej, teraz mamy dwóch policjantów, jednego... Właśnie, potrzebujemy kolejnego Majka Łazowskiego, więc musimy dodawać tutaj szybko do Speakermana jak najwięcej skibidi toiletów. No i możemy wykupić kolejne plus dziesięć. No i robimy merge'a. Jeszcze jednego, patrzcie! Bekony się pozamieniały, no i teraz... Ło, tutaj jak wywaliło toaletę i tam z tyłu też. No nie wierzę, zobaczcie, z tyłu mamy kibel. I tu też wywaliło. Coraz bardziej nam tutaj się wszystko krzaczy, co się dzieje, jak one tu wystrzeliwują. Ale teraz naprawdę jest szybciej, bo zobaczcie, już mam siedem tysięcy, a tylko chwilę czekałem.
Więc tak, obby już na razie nie musimy robić, bo jeszcze mamy sześć tysięcy sekund obby. Więc teraz po prostu uzbierajmy znowu. Jest dziewięć tysięcy. Ja mam dziwne wrażenie, że tu jest niestety limit tylko dziewięć tysięcy. Że jak ja tutaj to oddaję, to tu więcej niż dziewięć tysięcy się wcale nie pojawi. Zróbmy test, proszę bardzo. Skibidi kolejne. Robimy merge'a. Kolejnego merge'a. Jeszcze jednego. Jeszcze jednego. I mamy już dwóch Majków Łazowskich. Pięknie. Czyli już niedługo będziemy mieli kolejnego Majka, a po Majku jest chyba anielski Skibidi Toilet. No i elegancko będzie. Ajajaj, co ja zrobiłem? Miałem sprawdzić, czy da się uzbierać więcej niż dziesięć tysięcy. No to dobra, no to ja tutaj daję pyk. Utwórzmy sobie tutaj kolejne. No i teraz trzeba po prostu chwilę poczekać. Słuchajcie, ja już poczekałem sobie, nie wiem, chyba parę minut. Uwaga, sprawdźmy, ile tutaj się uzbierało. No i takie... Nie, jest piętnaście tysięcy, ale to i tak coś mało. Tutaj mi się wydaje, że one po prostu chyba znikają. Czas wykupić autokolekta, żeby w razie czego nam tutaj nie znikały. Bo to nie ma co, nie ma co ryzykować, że nam tu będzie wszystko znikać. No i halo, halo, dlaczego mi się nie zbierają same? Ja tu odkładam wszystkie. No i mi się znowu nic nie zbiera, no nie wierzę, cały czas mnie oszukują. Znowu musimy się przelogować, zobaczmy, czy to prawda. O, no i teraz się zbierają, no w końcu. No i teraz lecimy na całość, dobrze jest. Dobra, dajemy tutaj i cyk, skibidi kolejne i kolejne i robimy merge, bo pamiętajcie, musimy zrobić rekord. Potrzebny nam kolejny Mike Łazowski. Po dużo dłuższym czasie zbierania tego wszystkiego i tutaj oddawania. Uwaga, teraz walimy tak, dyszka. O, w ogóle stać mnie na pięćdziesiąt i znowu pięćdziesiąt. O, ja cię kręcę. I kolejne pi- nie, już nie stać mnie na kolejne pięćdziesiąt, więc robimy po dziesięć, cyk. Teraz zobaczcie, ile pięter w ogóle mamy. Ale jaja, i powoli czuję, że jakby gra zaczyna lagować. Co tu się dzieje? O ja, a tutaj jak to wszystko wybucha. No dobra, musimy zrobić merge i zobaczymy, co kolejnego dostaniemy. Bo my musimy dostać ostatniego bossa. One tutaj będą dawać najwięcej, więc tak, merge, merge, merge. Znowu policjant, jest Mike Łazowski i Mike Łazowski jest anielski Skibidi. To teraz tak, Mike Łazowski nawet nie wiem ile dawał. No tu jest napisane, że dawał dwieście pięćdziesiąt sześć, a anioł daje tysiąc dwadzieścia cztery. No i elegancko, dostajemy jeszcze więcej siana. To wszystko dajemy tu. No i tu też trzeba to przyspieszyć, żeby szybciej było. Zobaczcie, po ile tu tysięcy w ogóle, tu po dwa tysiące, bo to od niego przychodzi wszystko. Ja już mam trzydzieści cztery tysiące, a dopiero co oddawałem. Patrzcie, pyk i znowu sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. Ale to zara będzie petarda. No i ja już mam znowu dziesięć tysięcy, no nie wierzę. Pyk, siedemdziesiąt siedem tysięcy.
Ten już Speakerman się zaczyna nie wyrabiać. Trzeba mu chyba dołożyć prędkość za pięćdziesiąt sześć koła. Proszę bardzo, teraz rozwala sześćset na sekundę. No i cyk, osiemdziesiąt cztery tysiące, jest lepiej. Ty, Bekon, halo, ty powinieneś mi machać, a nie na odwrót. Ej, czemu ty się odwróciłeś? Siemka. <laughs> Ale jaja, co się Bekon odwrócił? Widzicie to? Bo tutaj powinna być tabliczka i on powinien tutaj mi wołać mnie. A on, mi, on nie woła mnie, bo on chyba już nie może na mnie patrzeć. Już za dużo zaczynamy zarabiać. No, bo ja tu mogę kolejne dziesięć. Ja cię kręcę i merge, merge. No i to mi się podoba. Ale jaja, trzydzieści minut hajsu jest tak tańsze od tych dziesięciu minut. Znaczy jakby tańsze, bo dwadzieścia minut by kosztowało dwieście robuxów, a tu mamy dziesięć minut gratis. Uj, coś czuję, że to zaraz chyba kupię. Zaraz to kupię, żeby zrobić największą wieżę, jaką tylko się da. No bo teraz mam sześćdziesiąt osiem tysięcy Skibidi. One tutaj się rozwalają. Już tu dołożyłem, mamy sto tysięcy. No i trochę trzeba zacząć czekać. Troszkę już długo się zaczyna czekać. Patrzcie, dziewięćdziesiąt tysięcy dolców mamy. To mogę wykupić jakieś trzydzieści na oko Skibidi. pięćdziesiąt jest za sto osiemdziesiąt tysięcy, a tu przyspieszenie jest za sto siedemdziesiąt. Nie wiem, czy się opłaca tu przyspieszać. No niby się opłaca, bo tak naprawdę cały czas mu dodaję i on się nie wyrabia. Dobra, przyspieszymy. Do zera z hajsem, pyk. No i teraz tysiąc na sekundę. No i dobra, czyli w sto sekund rozwali te sto tysięcy. Także skoro my tutaj teraz możemy dołożyć do stu dziesięciu tysięcy, mogę dokupić kilka Skibidi, ale niestety nie za dużo, bo mnie na za dużo nie stać. Ale jak zrobimy tutaj merge odpowiednie. O, tu jeszcze jeden. No i pięknie. To teraz wydaje mi się, że mogę kupić trzydzieści minut hajsu. Czyli jeżeli ja to teraz kupię, o tu za dwieście robuxów, to dostanę jakby przyspieszony czas o trzydzieści minut. To aż pół godziny tego, co zarabiam teraz. Patrzcie na to, ja tu zarabiam gdzieś trzy tysiące na sekundę. Jestem ciekaw, ile hajsu będzie po trzydziestu minutach. Uwaga, musimy to zrobić. Jeszcze mnie trochę stać, więc jeszcze trochę dołożę. O, proszę bardzo, kolejny merge, bo to więcej hajsu dostaniemy. Chyba. No dobra, robimy to. trzydzieści minut siana. Uwaga, za sto dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów. Zobaczymy, ile dostaniemy siana. Mam nadzieję, pomóżcie mi kliknąć. Kto jeszcze nie kliknął łapki w górę, ani nie zasubskrybował, to musi mi teraz pomóc, żeby to się udało kupić. Uwaga! Udało się, mamy trzy... Co? Tylko trzysta tysięcy? Ale masakra, jak mało, czyli ja kupię tylko pięćdziesięciu. Nie wierzę, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pięter. Nie, to się totalnie nie opłacało. Ja nie wiem już, czy to nie zależy od tego gościa, ale nie wiem, czy ja już chcę ryzykować dalej. Uwaga, jeszcze kolejnych pięćdziesięciu rąbiemy, patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście pięter mamy. No siema. Oho, tu się zaczynają powolutkie lagi, a tam się nie da wejść nawet, nie ma drabiny, co jest? O, ale da się tak wskoczyć. U, patrzcie na to, cyk, cyk. Dobrze, ale triki z Ameryki, co się dzieje?
No halo, mi tu jakieś lagi się pojawiają. Ej, oho, jesteśmy tutaj na górze. Wydaje mi się, że z mapy mamy już najwyższą wieżę. Ej, tu naprawdę się lagi zaczynają. No ja nie wierzę. Idziemy po Skibidi Toilety. O, ten ma tu szesnaście tysięcy, jak mu nakładam, ma osiemdziesiąt. Czyli on już nadrabia, on już szybciej je rozwala. Dobrze, mamy sto osiemdziesiąt tysięcy i po kolejne dziesięć, dziesięć, dziesięć. Jeszcze wyższą wieżę chcę, jeszcze wyższą. Mogę kolejne dziesięć i kolejne dziesięć. Pyk. Ile tu jest pięter już, halo? O, ja, jak to z daleka wygląda. Ja nie wierzę. Ale mam dużo skibidi toiletów. One mi się tutaj wszystkie nie chcą zbierać nawet. Ja musiałbym tutaj stać, żeby to mi się zbierało, bo ten autokolekt nie zbiera mi wszystkiego. No dobra, ale mieliśmy zobaczyć, jak będzie wyglądał kolejny, więc robimy merge, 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 merge. Uwaga, uwaga. O nie, mam dopiero dwóch tych aniołów, czyli jeszcze jeden. Dobra, może teraz się uda, proszę. O, jeszcze dużo brakuje. Dobra, ryzykuję, kupię sobie dziesięć minut sianka. Mam nadzieję, że da dużo. Uwaga, mamy sześćdziesiąt tysięcy, półtora miliona, co jest? O nie, czyli to dało mi więcej niż te trzydzieści minut. Ja cię kręcę, zobaczcie teraz, pyk, pyk, pyk. Ale jaja. I zobaczcie, ile toiletów. I ja, ja jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Ile teraz dostanę? Czy znowu półtora miliona, czy ile? Uwaga, lecimy. Znowu półtora miliona. Znowu pięćdziesiąt skibi, pięćdziesiąt skibi. Kolejne pięćdziesiąt. No i dobra, uwaga, zobaczcie ile tutaj, jakie to jest wysokie. Czy da radę to zrobić tak wysokie do tego obby? Ach, jest bardzo blisko, ale chyba się nie da. <laughs> Dobra, to merge'ujemy teraz. Uwaga, pyk, pyk. Dawaj, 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 dawaj. Jest! Udało się! Mamy Squida, mamy siema. I on nam teraz daje cztery tysiące. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz. Uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.